Witam Was bardzo serdecznie. Dzień dobry. Cieszę się, że zaglądacie czasem na nasz fanpage. Dzisiaj chciałbym zadać Wam proste pytanie. Czy zdajecie sobie sprawę z tego, czym jest zdrowie? Zdrowie tak naprawdę to część składowa stanu naszego ciała, ale także i umysłu. To bardzo ważne, żeby zdać sobie z tego sprawę, dlatego że musimy zadbać zarówno o jedno, jak i o drugie. Każdy z Was stara się być na swój sposób aktywny. Jedni biegają, jedni jeżdżą na rowerze, inni uwielbiają pływać, korzystają bardzo często z basenu. I niestety, ale tak to jest, że jak realizujemy swoją aktywność, to zawsze zdarzają się jakieś kontuzje. Czasami przetrenowanie, czasami zwykłe zakwasy, ale wszystko to stanowi dyskomfort. Jak naprawiać tę sytuację, jak poprawiać swój stan zdrowia, jak zadbać o swoją kondycję, a jak w ogóle sprawić, żebyśmy mogli być aktywni? Bo bardzo często jest też tak, że wiele osób chciałoby biegać, chciałoby jeździć na rowerze, ale stan zdrowia im na to nie pozwala. Z własnych doświadczeń wiem, że jak się przekracza 50, to człowiek nagle chce nadrobić stracony czas i okazuje się, że można było wcześniej się za to zabrać, natomiast niestety nie potrafiliśmy sobie tego czasu zorganizować. Po 50 troszeczkę trudniej zacząć aktywność, łatwiej ją kontynuować przez całe życie. Ale często też zwracają się do mnie moi klienci i pytają, jak biegać, kiedy mamy zwyrodnienia stawów, jak biegać, kiedy mamy chory odcinek lędźwiowy kręgosłupa. No właśnie, najpierw musimy pozałatwiać te sprawy zdrowotne, musimy je doprowadzić do w miarę dobrego stanu, a aktywność trzeba wprowadzać racjonalnie, równomiernie i delikatnie. Nie możemy od razu przeciążać naszego organizmu, bo to może skończyć się znacznie gorszą sytuacją niż ta, z którą mamy do czynienia właśnie chociażby po 50. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać urządzenia. Urządzenia medyczne, urządzenia, które od 80 praktycznie pierwszego roku są produkowane, bo generalnie technologia światła spolaryzowanego liniowo jest znana w medycynie fizykalnej już ponad 40 lat, natomiast tą technologią Zepter zajmuje się od roku 96. BIOPTRON jest marką szwajcarską, którą Zepter nabył i posiada w swoich szeregach. I muszę Państwu powiedzieć, że właśnie od 96 roku, czyli po praktycznie 15 latach stosowania tego sprzętu w medycynie fizykalnej, urządzenia te otrzymały pozwolenie na to, aby mogli z nich korzystać pacjenci, czyli trafiły na szeroki, powszechny rynek i stały się dostępne dla każdego. Dzisiaj takie aparaty do fototerapii jak BIOPTRON mogą być w każdym domu i mogą rozwiązywać nasze podstawowe problemy dotyczące utrzymania stanu zdrowia w jak najlepszej kondycji.
Oczywiście zawsze będzie potrzebna konsultacja lekarza, ale urządzenie to posiada tyle zastosowań i przeszło już tyle badań klinicznych, że ilość ta jest naprawdę imponująca. Z takich podstawowych badań, które wykonano z udziałem fototerapii BIOPTRON, zapewniam, że w certyfikatach zaznaczono, że możemy stosować BIOPTRON do leczenia trudno gojących ran, że możemy łagodzić ból w różnych stanach, w tym również w chorobach reumatycznych. A ponieważ BIOPTRON emituje światło, w ogóle w tej chwili już od jakiegoś czasu produkujemy BIOPTRON w standardzie z filtrem fullerenowym, czyli światło Quantum Hyperlight, które działa bardziej aktywnie, wnika głębiej w tkanki miękkie, jest bardziej skuteczne, a właśnie światło kwantowe specjalizuje się w syntezie białek, więc właśnie dlatego w chorobach reumatycznych oprócz ustąpienia bólu możemy liczyć również na poprawę motoryczną danego stawu czy kręgosłupa. Także przy schorzeniach reumatycznych, zwyrodnieniowych jest to bardzo pomocne urządzenie. Jeżeli uda nam się te pierwsze podstawowe problemy zniwelować i nie będziemy odczuwać bólu, a poprawi się motoryka stawu, wtedy możemy wprowadzać naszą aktywność. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak BIOPTRON zastosować w domowej rehabilitacji, jak z niego korzystać, choć są to bardzo proste rzeczy, i przede wszystkim jaki ma zakres zastosowań, bo do tej pory powiedziałem o trudno gojących ranach, o stanach zapalnych, takich typowo reumatoidalnych. Warto wspomnieć o kontuzjach, ponieważ właśnie w medycynie fizykalnej BIOPTRON ma zastosowanie w sytuacjach, kiedy mamy uszkodzone przyczepy mięśniowe, nadwyrężenia ścięgien, mięśni, skutki urazów różnego rodzaju, przetrenowania, zwichnięć, skręceń, obrzęków limfatycznych również, bo i te zdarzają się czasem na skutek urazów, chociaż bardzo często obrzęki limfatyczne pojawiają się z zaburzeń układu krążenia, ale o tym też jeszcze dzisiaj parę słów powiem. Czyli krótko mówiąc, fizjoterapia, reumatologia, medycyna sportowa to są zastosowania kliniczne. Zaburzenia dermatologiczne. Trudno wymienić wszystkie, ale powiem chociażby o niwelowaniu symptomów takich schorzeń jak atopowe zapalenie skóry czy łuszczyca. Oczywiście w tym momencie, jeżeli mówimy o chorobach skóry, warto pomyśleć też o koloroterapii, o barwach zimnych, szczególnie o obiektywie filtrze fioletowym, ale samo światło hiperpolaryzowane też będzie sobie na pierwszym etapie radzić. Czyli jeżeli będziecie myśleli o Bioptronie, to warto zacząć od wersji podstawowej, nie musicie od razu nabywać koloroterapii. Koloroterapia jest opcjonalna, więc zawsze można się w nią wyposażyć, a w przypadku lampy Pro 1 możemy sobie nawet dobierać pojedyncze kolory i eksperymentować, rozwijać się, uczyć i po prostu rozszerzać swoją wiedzę na ten temat, i tą teoretyczną, i praktyczną. Warto wspomnieć także o tym, że BIOPTRON świetnie sprawdza się w schorzeniach małych ludzi. Myślę tutaj o pediatrii, o neonatologii.
I co ciekawe, nie ma żadnych przeciwwskazań. To jest bardzo istotna informacja, ponieważ często osoby, które przymierzają się do nabycia tego aparatu, zadają sobie pytanie, czy jak będę się tym aparatem naświetlał, czy mogę go przedawkować, czy mogę zrobić sobie krzywdę, czy on mi w jakiś sposób zaszkodzi. Otóż nie. Przypomnę, że jest to urządzenie certyfikowane, medyczne, sklasyfikowane jako aparat medyczny. Jest to urządzenie przebadane klinicznie, a więc doskonale wiemy po tych 41 praktycznie latach produkcji tej technologii, że do tej pory nie spotkaliśmy się z żadnymi skutkami ubocznymi. To bardzo istotna wiadomość dla każdego, po to, żebyśmy mogli swobodnie z tego korzystać. Jeśli chodzi o taką domową rehabilitację, to do tej pory wymieniłem te wszystkie dolegliwości, które towarzyszą nam, jeśli chodzi o nasze ciało. Natomiast wspomniałem na początku, że zdrowie to także stan umysłu. No cóż, każdy z Was sobie chyba zdaje sprawę z tego, że my światło, nawet naturalne, przyjmujemy nie tylko całą powierzchnią skóry, ale także przez oczy. Jeżeli mamy niedobory kontaktu ze światłem słonecznym, to niestety, ale taka sytuacja może skończyć się depresją, zaburzeniami afektywnymi, dlatego że nasz nerw wzrokowy po prostu potrzebuje światła, po prostu potrzebuje fotonów, potrzebuje kwantów energii po to, żeby pobudzać nasz mózg regularnie, po to, żebyśmy mogli tą gospodarkę hormonalną mieć zrównoważoną, a przede wszystkim zależy nam tutaj na produkcji dopaminy. Bez światła poziom dopaminy będzie zawsze niższy, bez światła poziom serotoniny także będzie zawsze niższy. Także możemy tym aparatem naświetlać twarz, możemy naświetlać oczy, nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań. A zatem domową rehabilitację rozumiem poprzez ratowanie tych sytuacji, które możemy ogarnąć za pomocą bioptronu. Ponieważ bioptron jest urządzeniem dostępnym dla każdego i możemy mieć go w domu, więc możemy w jakiś sposób odciążyć służbę zdrowia, która i tak już po 2 latach pandemii jest bardzo mocno przeciążona. Zwróćcie Państwo uwagę, że dzisiaj zabiegi planowane są bardzo mocno poprzesuwane. Wiele wizyt u specjalistów także zostały poprzesuwane terminowo, a zatem musimy sobie zdać sprawę z tego, że lepiej nie będzie. Lepiej nie będzie, zwłaszcza że przybywa nam osób do opieki w tych trudnych czasach i osoby, które przybywają do Polski teraz, w tym czasie właśnie wojennym, też będą objęte, i to jest zupełnie normalne i słuszne, opieką zdrowotną. Także będzie się ciężko dostać do specjalisty niebawem, a zatem te podstawowe problemy powinniśmy rozwiązywać sami. Musimy wziąć po prostu sprawy w swoje ręce i zabezpieczyć się. Dlatego gorąco Was zachęcam do stosowania właśnie bioptronu. Ponieważ aktywność wiąże się najczęściej z obciążaniem tych naszych wszystkich części ruchowych, jak właśnie panewki stawowe, no bo warto sobie zdać sprawę z tego, że chociażby taki staw kolanowy, on po prostu musi mieć odpowiednie smarowanie, musi odpowiednio pracować. Szyjka stawowa powinna być bogato opłaszczona mazią okołokostną, powinniśmy mieć mocne panewki, a te części właśnie miękkie, naszych stawów, te części wewnętrzne, są przede wszystkim uzależnione od ilości białek, od ilości kolagenu, elastyny, a warto wiedzieć, że białka nasz organizm nie potrafi syntezować bez udziału energii naturalnej. Zauważcie Państwo, że przy schorzeniach reumatycznych najczęściej stany bólowe nasilają się jesienią, zimą. Latem osoby chorujące na przykład na RZS rzadko odczuwają intensywne bóle. One są znacznie silniejsze jesienią i właśnie zimą. Dlaczego? Dlatego, że dzień jest coraz krótszy, robi się zimno, ubieramy się coraz mocniej i coraz mniejszy kontakt mamy ze światłem słonecznym. Podobnie jest z niedoborami witaminy D3. Jeżeli mamy kontakt ze światłem regularny, to mamy mniejszy problem z przyswajaniem witaminy D. A w momencie, kiedy tego kontaktu nie ma, mamy niedobory. Dlatego warto pamiętać o tym, że suplementacja to nie jest jedyne rozwiązanie. Zdrowe żywienie to też nie jest jedyne rozwiązanie, bo człowiek powinien dbać o siebie kompleksowo. Powinniśmy myśleć o tym, co jemy, jak przyrządzamy posiłki, bo to jest nasze paliwo, ale to jest właśnie budulec, prawda, dla nas, ale paliwem tak naprawdę jest energia światła i bez światła to wszystko nie będzie funkcjonować. Dlatego w dwóch słowach może powiem, jak działa BIOPTRON, bo tutaj mam taki nasz klasyczny flipchart. To jest przekrój oczywiście aparatu, czyli urządzenie optyczne BIOPTRON potrafi wyprodukować światło dyferencyjne, potem stosując specjalny układ optyczny składający się z kryształów Brewstera, przeprowadza polaryzację tego światła i to, co wydostawało się przez lata z obiektywu BIOPTRON, było to światło spolaryzowane liniowo. Światło niekoherentne, światło o niskiej energii, światło, którego nie dało się przedawkować, światło, które nie mogło nas poparzyć, i nie mogło, bo nie zawierało ultrafioletu, tak? Więc nie opala, to bardzo istotna rzecz. No, teraz obecnie do Bioptronu dokładamy filtr fullerenowy, który zmienia charakterystykę światła z liniowej na hiperpolaryzowaną, dzięki czemu głębiej wnika. Jeżeli będziecie chcieli, to nagram osobny materiał na temat fullerenu, bo nie chcę tu dzisiaj wprowadzać jakichś szczegółów, jeśli chodzi o fizykę, bo bardziej chciałem się skoncentrować na zastosowaniu. Czyli światło Quantum Hyperlight BIOPTRON to światło, które bardzo głęboko penetruje w tkanki miękkie. Kwanty energii przenikają przez atomy, z których zbudowane są nasze komórki, a więc można byłoby powiedzieć, że to fenomenalne światło karmi nasz organizm, właśnie dodając energię. Jeżeli wymusimy syntezę białek w miejscu, w którym mamy dysfunkcję, na przykład właśnie w stawie kolanowym, to możemy spodziewać się lepszej pracy tego stawu. Mówiąc kolokwialnie, będzie lepsze smarowanie, czyli nie będzie bólu, motoryka, czyli zakres tego stawu się zwiększy i wtedy możemy przystąpić do aktywności. Dokładnie tak samo dzieje się w przypadku rehabilitacji kręgosłupa. Wszelkie zmiany, które są bardzo często skutkiem zwyrodnień, skutkiem przepuklin międzykręgowych, a chodzi oczywiście o zmiany dotyczące krążka międzykręgowego, czyli dysku, tak popularnie mówiąc.
To tutaj także jest wysoka podatność na działanie światła spolaryzowanego, która daje nam dwie korzyści. Pierwsza, uśmierzenie bólu, bo w miejscu, na które podajemy światło, wytwarzają się liczne endorfiny, ale najważniejszym chyba elementem jest właśnie synteza białek, czyli zmuszenie tego krążka do regeneracji, poprawa krążenia, co jest także bardzo ważne, bo poprawa krążenia w naczyniach włosowatych będzie przyspieszała przemianę materii, a więc komórki, które zostały w jakiś sposób uszkodzone na skutek jakiegoś urazu albo ucisku, w przypadku chociażby osteofitów, będą się regenerowały. Warto pamiętać o tym, że BIOPTRON również przyspiesza zjawisko angiogenezy, czyli tworzenia nowych komórek, a zatem te komórki stare, uszkodzone są szybciej wydalane przez organizm, a ich miejsce zajmują nowe komórki, które się tworzą pod wpływem właśnie tego światła. I to jest właśnie fenomenalne. BIOPTRON jest w stanie nam pomóc w doraźny sposób. Może odwlec czas jakiejś poważnej rehabilitacji na później, na ten lepszy czas, kiedy po prostu będzie dostęp do służby zdrowia lepszy, ale przede wszystkim jest w stanie przywrócić nam sprawność i dać nam możliwość poruszania się. Nie ma znaczenia, jakie stawy będziemy naświetlać. Czy to będą drobne stawy paliczkowe dłoni, czy to będą stawy skokowe, czy to będą stawy kolanowe, panewki biodrowe. Każdy staw jesteśmy w stanie naświetlić i sobie pomóc. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, pomijając aktywność, pomijając to, że powinniśmy o siebie dbać i po prostu przebywać na świeżym powietrzu i ruszać się, bardzo często przeszkadza nam w życiu także coś takiego jak zespół cieśni nadgarstka i to jest niestety coraz bardziej popularne. Ludzie pracują bardzo dużo dłońmi i szczególnie nawet osoby, które pracują bardzo stacjonarnie przy komputerze, posługując się myszką. Bardzo często u tych osób występuje ucisk na nerw przyśrodkowy w nadgarstku. To schorzenie nazywamy zespołem cieśni nadgarstka. Ból, jaki odczuwamy w całej dłoni i w nadgarstku, jest trudny do zaakceptowania. Pamiętajcie o tym, że nadgarstek możemy też naświetlać aparatem BIOPTRON, ponieważ światło Quantum Hyperlight ma świetne działanie przeciwzapalne. Także zachęcam Was do zastosowania Bioptronu. Zachęcam Was do tego, żebyście szukali. Możecie kontaktować się z każdym biurem naszej firmy w Polsce. Mamy biur naprawdę bardzo dużo, bo ponad 60 salonów, w których pracują nasi przedstawiciele. Przedstawiciele są świetnie douczeni, regularnie co jakiś czas są egzaminowani, są konsultantami produktów medycznych BIOPTRON, a więc przychodząc do nas i kontaktując się z nami bezpośrednio, twarzą w twarz, pijąc razem kawę czy dobrą herbatę, możemy porozmawiać o Waszych problemach, możemy dopasować formę zabiegów do Waszych potrzeb, podpowiedzieć, jak używać Bioptronu, no ale nie zrobimy za Was tylko jednej rzeczy, nie kupimy za Was tego aparatu, więc BIOPTRON po prostu w domu trzeba mieć. Dlatego na koniec pokażę jeszcze, jakie aparaty obecnie produkujemy. Pominę tylko jeden, ten największy BIOPTRON B2, bo to jest urządzenie Świetnie sprawdzające się w domu, ale powiem szczerze, najbardziej doceniane przez sanatoria. Natomiast Pro 1 to jest świetny aparat, który ma dużą średnicę obiektywu. Bo zauważcie Państwo, że średnica tego obiektywu to jest aż 10 cm i dzięki temu mamy spore spektrum działania. Takim obiektywem możemy naświetlić całą twarz. W przypadku małego aparatu Medol mamy obiektyw o średnicy 5 cm, a więc pole działania jest troszeczkę mniejsze. Ale z drugiej strony, patrząc na wydatek energetyczny światła hiperpolaryzowanego na centymetrze kwadratowym skóry, to jest zawsze 40 mW. Czyli parametry światła, długość fal, które to światło przewodzi, sposób stymulacji jest taki sam i nie można powiedzieć, że mały aparat Medol jest gorszy od aparatu Pro 1. Absolutnie nie. Tyle tylko, że Pro będzie lepszy, dlatego że gdybyście chcieli naświetlać na przykład odcinek szyjny kręgosłupa, to jednym zabiegiem, jedną aplikacją, a trwa ona 10 minut, obejmiecie cały odcinek szyjny. W przypadku małego obiektywu będziecie musieli wykonać aż 3 zabiegi. Czyli jeśli jesteśmy niecierpliwi, jeśli mamy mało czasu, nie potrafimy się zorganizować nawet na aktywność, a co dopiero na rehabilitację domową, to polecam wszystkim aparat BIOPTRON Pro 1 będzie dla Was najlepszy. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby mieć obydwa, dlatego że ten jest z kolei mobilny, możecie go zabrać ze sobą w podróż. Praktycznie dzisiaj w każdym pociągu, nawet w podróży, można podłączyć aparat, bo obecnie we wszystkich wagonach Intercity mamy gniazdka. No i oczywiście aparat ma swoją osobną, bezpieczną walizkę, do której możemy zamknąć urządzenie i zabrać ze sobą bezpiecznie w podróż, wkładając chociażby do torby turystycznej czy do torby sportowej. Jak naświetlać? Powiem tak. Każdy, kto nabywa te urządzenia, otrzymuje od nas pełną, kompletną instrukcję. Oprócz instrukcji drukujemy zawsze, taki mamy przynajmniej zwyczaj, tabelę naświetlań. No i najważniejsza rzecz to to, żeby pamiętać, że Bioptronu nie da się przedawkować. Optymalny czas naświetlania, czyli taki czas aplikacji, to jest 10 minut. I powiem jeszcze, że warto robić te zabiegi często. To znaczy raz dziennie to jest trochę mało. Prawda jest taka, że aktywność w błonie komórkowej wszystkich komórek, na które kierujemy to światło, po zakończeniu naświetlania, czyli po tych 10 minutach zabiegu, ona jeszcze trwa. Ale praktycznie w przypadku światła Quantum Hyperlight po 4 godzinach już możemy mówić, że tej aktywności tam nie ma. Czyli jeżeli mamy bardzo poważny problem zwichnięcia, skręcenia albo po prostu silne bóle, na przykład spowodowane jakąś neuralgią, na przykład nerw kulszowy, czy porażenie właśnie nerwu kulszowego, czy nerwu trójdzielnego twarzy, bo te bóle są naprawdę bardzo silne, one potrafią nawet pozbawić przytomności. Mówię oczywiście o nerwie trójdzielnym twarzy.
a nie rwie kulszowej. I tu w tym momencie naświetlać trzeba co 4 godziny, żeby był dobry efekt, a zatem będzie i taka sytuacja, że musimy wykonać 4 zabiegi dziennie. Dlatego właśnie BIOPTRON warto mieć w domu i nie ma sensu szukać kontaktu gdzieś w przychodni, żeby pójść i komercyjnie zapłacić komuś za zabieg, bo przecież nie będziecie chodzić w ciągu dnia 4 razy do przychodni. To w ogóle nie ma sensu. Mało tego, jak zapłacicie za zabiegi, to się okaże, że w ciągu 3 dni wydacie tyle samo pieniędzy, co na jedną ratę miesięczną za to urządzenie. Więc urządzenie nie jest aż tak drogie, żebyśmy nie mogli sobie na nie pozwolić. Zachęcam. I tak jak wspomniałem, warto mieć ten mobilny, ten turystyczny, czyli Medol, warto mieć ten stacjonarny domowy, warto mieć obydwa urządzenia dla siebie, pomagać sobie i całej rodzinie, ponieważ z tego aparatu mogą korzystać wszyscy. Nie wspomniałem jeszcze dzisiaj, bo mówiłem głównie o aktywności, o takiej domowej rehabilitacji, ale nie wspomniałem też o tym, że BIOPTRON bardzo skutecznie obniża wydzielanie histaminy, co jest bardzo ważne dla alergików, ponieważ obniża, osłabia odczyny alergiczne. I to nie tylko te skórne, ale także te wziewne związane z naszymi oskrzelami, czyli ze sposobem oddychania. Bardzo często stosując regularnie i gorliwie BIOPTRON możemy zrezygnować z leków sterydowych, chociażby takich jak Encorton, który właśnie to wydzielanie histaminy obniża. Także zachęcam, szukajcie naszych biur, znajdziecie na Google Map praktycznie każde biuro w Polsce. Znajdziecie tam też dane do kontaktu. Ja polecam Państwu, jeśli jesteście z województwa kujawsko-pomorskiego, nasze biuro bydgoskie, z którego to nagranie realizuję. Jesteśmy dla Was zawsze do dyspozycji. Czasem trzeba się umówić telefonicznie, bo nieraz mamy takie akcje, że po prostu wyjeżdżamy do mniejszych miejscowości i tam także szerzymy naszą misję zdrowia, więc czasem bywa tak, że powiedzmy sobie, szczególnie w godzinach takich wieczornych po 18 może nas nie być, ale możemy się z Państwem umówić nawet o 20 indywidualnie, także wystarczy telefon. Dzwońcie do nas. Wszystkie informacje takie telekontaktowe znajdziecie właśnie na fanpage'u, czyli tu, gdzie jesteście, a zatem biuro Cepter Bydgoszcz. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dużo zdrowia i jeżeli macie jakiś niedosyt po tym materiale, chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam, kontaktujcie się ze mną i wszystko Wam dokładnie opowiem. Mam nadzieję, że Was chociaż troszkę zainteresowałem tą naszą technologią. Pamiętajcie, że Cepter to nie tylko naczynia, to nie tylko AGD, to także fenomenalne urządzenia medyczne, chociażby właśnie takie jak BIOPTRON. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia.